Życie z wiary. Autorzy książki E.J.Waggoner i Alonzo Trevier Jones. Autor kompilacji Nora Roth. Doskonałość pomimo ciągłego rozwoju. I macie pełnię w nim. Kolosan 2:10. Tak brzmią słowa skierowane do wierzących. Trudność, jaką wielu napotyka, próbując zrozumieć pełnię życia w Chrystusie, to prawda o ciągłym rozwoju w chrześcijańskim życiu. Musisz nieustannie wzrastać w łasce i poznawaniu Pana. Jednak dla niektórych wydaje się to być niezgodne z ideą pełni w Chrystusie. Kiedy Jezus przebywał na ziemi jako dwunastoletni chłopiec, był doskonały. Czytamy, że przybywało mu mądrości i wzrostu oraz łaski u Boga i u ludzi. Łukasza 2,52. Był doskonały, a mimo to wciąż wzrastał w łasce i mądrości, jednocześnie będąc przez cały czas doskonałym. Roślina jest doskonała na każdym etapie swojego rozwoju. Podziwiamy jej piękno, gdy wypuszcza listki. Jest doskonała, kiedy kwitnie. I tak samo doskonała, gdy owocuje. A mimo to ta roślina nieustannie się rozwija. Twoim zadaniem nie jest wzrastać w łaskę, ale wzrastać w łasce. Nie musisz stawać się coraz zasobniejszy w łaskę, ale w łasce masz wzrastać i nabywać mądrości, będąc pełnią w Chrystusie. To stwierdzenie oznacza jednocześnie, że nie masz pełni sam w sobie. Nie ma w tobie nic dobrego. Jednak On jest twój i z Jego pełni otrzymujesz łaskę za łaską. Jego łaska obfituje w tobie i cię wypełnia.
E.J.Waggoner, The Present Truth, 1 marca 1894.